Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o szkle piankowym, materiale izolacyjnym, który zyskuje coraz większa popularność. Szkło piankowe, znane również jako szkło styropianowe, to materiał izolacyjny, który powstaje z rozdrobnionego szkła, które jest następnie spieniane. W ten sposób powstaje lekki, porowaty materiał o doskonałych właściwościach izolacyjnych. Główne cechy szkła piankowego to przede wszystkim jego niska przewodność cieplna, co oznacza, że jest ono bardzo dobrym izolatorem. Dzięki temu szkło piankowe skutecznie chroni przed utratą ciepła w zimie i przed przegrzaniem w lecie. Kolejna ważna cecha szkła piankowego jest jego odporność na wilgoć. Szkło piankowe nie wchłania wody, a co za tym idzie, nie ulega degradacji pod wpływem wilgoci. To sprawia, że jest ono idealnym materiałem izolacyjnym do stosowania w miejscach narażonych na wilgoć, takich jak piwnice, poddasza czy ściany zewnętrzne. Szkło piankowe jest również odporne na działanie czynników chemicznych, co czyni je idealnym materiałem do stosowania w przemyśle chemicznym i farmaceutycznym. Szkło piankowe jest również bardzo trwałe i odporne na uszkodzenia mechaniczne. Nie ulega łatwo zgnieceniu ani rozdarciu, co czyni je idealnym materiałem do stosowania w miejscach o dużym natężeniu ruchu, takich jak hale produkcyjne czy magazyny. Szkło piankowe jest również materiałem niepalnym, co czyni je bezpiecznym w użyciu. Nie wydziela szkodliwych substancji podczas spalania, co czyni je idealnym materiałem do stosowania w budownictwie mieszkaniowym. Szkło piankowe jest również materiałem ekologicznym, ponieważ jest wykonane z materiałów pochodzących z recyklingu. Szkło piankowe jest stosowane w wielu różnych dziedzinach, w tym w budownictwie, przemyśle, transporcie i rolnictwie. W budownictwie szkło piankowe jest stosowane jako materiał izolacyjny ścian, dachów, podłog i fundamentów. Jest również stosowane jako materiał wypełniający w ścianach działowych i sufitach podwieszanych. W przemyśle szkło piankowe jest stosowane jako materiał izolacyjny w urządzeniach chłodniczych, w transporcie jako materiał izolacyjny w pojazdach, a w rolnictwie jako materiał izolacyjny w szklarniach. Szkło piankowe jest łatwe w montażu i nie wymaga specjalistycznych narzędzi. Szkło piankowe jest materiałem uniwersalnym, który można stosować w wielu różnych zastosowaniach. Jest to materiał trwały, odporny na wilgoć, niepalny i ekologiczny. Mamy nadzieję, że ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć szkło piankowe i jego zalety. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o szkle piankowym, materiale izolacyjnym, który zyskuje coraz większa popularność. Szkło piankowe to materiał niepalny, co czyni go niezwykle bezpiecznym w użytkowaniu.
Nie ulega ono również zamoczeniu, co jest jego ogromna zaleta. W przeciwieństwie do innych materiałów izolacyjnych, szkło piankowe nie pochłania wilgoci, dzięki czemu nie traci swoich właściwości izolacyjnych. Szkło piankowe ma wiele zalet, które czynią je atrakcyjnym wyborem dla wielu osób. Przede wszystkim jest to materiał bardzo lekki, co ułatwia jego transport i montaż. Dodatkowo, szkło piankowe jest odporne na działanie czynników atmosferycznych, takich jak deszcz, śnieg czy wiatr. Niestety, szkło piankowe ma również swoje wady. Jedna z nich jest jego stosunkowo wysoka cena w porównaniu do innych materiałów izolacyjnych. Dodatkowo, szkło piankowe jest kruche, co może stanowić problem podczas transportu i montażu. Szkło piankowe znajduje zastosowanie w wielu dziedzinach. Jest wykorzystywane do izolacji ścian, dachów, podłog, a także do budowy lekkich konstrukcji. Istnieje kilka odmian szkła komórkowego, różniących się między sobą gęstością, wytrzymałością i zastosowaniem. Najpopularniejsze odmiany to szkło piankowe o wysokiej gęstości, które jest wykorzystywane do izolacji ścian i dachów, oraz szkło piankowe o niskiej gęstości, które jest stosowane do izolacji podłog i lekkich konstrukcji. Montaż szkła piankowego jest stosunkowo prosty i nie wymaga specjalistycznych narzędzi. Płyty szkła piankowego SA przyklejane do ścian lub dachów za pomocą specjalnego kleju. Szkło piankowe doskonale nadaje się do izolacji ścian dwu- i trójwarstwowych. W przypadku ścian dwuwarstwowych, płyty szkła piankowego SA montowane na zewnętrznej stronie ściany, tworząc dodatkowa warstwę izolacji. W przypadku ścian trójwarstwowych, płyty szkła piankowego SA montowane między warstwami ściany, co zapewnia jeszcze lepsza izolację termiczna. Szkło piankowe jest również doskonałym materiałem do izolacji płyt lub dachów poddaszy. Płyty szkła piankowego SA montowane na stropie poddasza, tworząc dodatkowa warstwę izolacji, która zapobiega uciekaniu ciepła z pomieszczeń. Szkło piankowe to materiał izolacyjny, który ma wiele zalet, takich jak niepalność, odporność na wilgoć i łatwość montażu. Jest to doskonały wybór dla osób, które szukają skutecznej izolacji termicznej dla swoich domów.